Jest taka metoda, która nazywa się Odrzuć ciężar przeszłości, znaczy się tak jest przetłumaczona na polski, po angielsku się nazywa The Completion Process, więc proces, w którym stajemy się całością. I to właśnie o tym procesie dzisiaj chciałabym troszeczkę Wam powiedzieć, bo jest to jedna z najbardziej transformujących moje życie metod, jakiej kiedykolwiek używałam, więc oglądajcie, jeżeli jesteście tego ciekawi. Dzień dobry, moje kochane duszyczki. Dzisiaj chciałabym troszeczkę opowiedzieć Wam o tej metodzie Odrzuć ciężar przeszłości, która została stworzona przez Teal Swan. I dla tych, którzy jeszcze nie znają Teal, jeżeli mówicie po angielsku, idźcie na YouTube'a i po prostu zobaczcie ten materiał, bo możecie naprawdę zmienić swoje życie. Tam są wszystkie mechanizmy psychologiczno-duchowe wytłumaczone i naprawdę ona ma wideo o praktycznie prawie wszystkich dolegliwościach czy wszystkich problemach, jakie moglibyście mieć, więc sprawdźcie to. Naprawdę to jest jedna z najlepszych nauczycieli duchowych dla mnie, których do tej pory poznałam. Poznałam już wielu. I chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam o tym procesie. Odrzuć ciężar przeszłości. Tak się mówi po polsku, natomiast właśnie po angielsku to jest the completion process, czyli proces stawania się całością. Dlaczego? Dlatego, że w tym procesie wczuwamy się w daną emocję negatywną, jaką na ten moment mamy i wracamy do tego doświadczenia w dzieciństwie, które spowodowało po raz pierwszy w nas tą emocję. I uwalniamy to z ciała. To, co było w nas tłumione, uwalniamy, wyrażamy. Jest to naprawdę tak transformujące, bo to tak jakbyśmy ściągnęli filtry, jakbyśmy mieli okulary, które po prostu nam mówią na przykład bezsilność. I jakbyśmy ściągnęli nagle tą bezsilność z percepcji naszego świata, bo wczuwamy się w tą bezsilność na tu i teraz, wracamy do tego wspomnienia, które wywołało w nas tą bezsilność i uwalniamy ją z ciała, bo ta energia, ona w nas się kumuluje od dzieciństwa. My jako dziecko nie wiemy, jak ją przerabiać, nie wiemy, jak sobie z tymi emocjami radzić, więc po prostu tłumimy to w sobie. I w momencie, kiedy możemy wrócić do tego wspomnienia i wyrazić to, co było tłumione, to wszystko się zmienia. To jest taka alchemia emocjonalna. I tą na przykład bezsilność możemy zamienić w siłę. Tam są różne też elementy do tego procesu, kiedy uwalniamy to jako wewnętrzne dziecko, potem wchodzimy do tego procesu też do tego doświadczenia jako dorosły i spełniamy potrzeby tego wewnętrznego dziecka. Jest tych kroków wiele, natomiast chodzi mi tutaj o to teraz, żeby Wam pokazać, jak to może Was zmienić w ogóle. Taki proces po prostu przyjmowania emocji, przyjmowania tego, jak jest, akceptowania każdej negatywnej rzeczy, bo jeżeli nauczymy się transformować te negatywne emocje, to przestajemy się ich bać. Przestajemy mieć do nich jakikolwiek opór, bo po prostu wiemy już, co z nimi robić, wiemy, jak je transformować, wiemy, jak to wszystko działa i akceptacja negatywnego doświadczenia to jest właściwie pozytywne doświadczenie. Dlatego jeżeli wiemy już, jak to transformować, co z tym robić, jak to alchemizować, to nie jest nam żadna sytuacja straszna, dlatego że przyjmujemy każdą emocję dokładnie taką, jaka jest i nie boimy się jej, nie mamy do niej oporu, po prostu akceptujemy, pozwolimy jej przepłynąć przez siebie, wyrazić się, wypłakać, wytrząsnąć, wykrzyczeć, cokolwiek takiego i wtedy naprawdę przyjmujemy życie ze spokojem.
Osiągamy ten spokój, osiągamy tą perspektywę obserwatora i wiemy, że to, że pojawia się jakaś emocja w nas, to jest po prostu nasze wewnętrzne dziecko, które woła o to, żebyśmy weszli tam i zobaczyli, co tam się dzieje. I to dziecko potrzebuje po prostu naszej miłości, naszej akceptacji i wyrażenia tych poczuć, jakby uwolnienia tego z ciała. Więc naprawdę u mnie zmieniło się wszystko. Moje wszystkie relacje są lepsze, moja obfitość jest większa, mam większy spokój, mam mniej stresu, nie boję się, mam większą akceptację wobec rzeczy, które się dzieją w moim życiu. Naprawdę ciężko jest nawet mówić o benefitach. Już tej metody używam od kilku lat, a Teal Swan już oglądam od chyba 7 lat, metody używam od około 3 i po prostu to, jak widzę, jak z każdym procesem takim zmienia się moje życie, jest niesamowite. I to nie tylko moje, moich przyjaciół, którzy używają teraz, wszyscy moi najbliżsi przyjaciele teraz używają tego procesu też na sobie, bo jest po prostu tak wspaniały. I też w tych sesjach, jak robię z klientami, nie chodzi o to, żeby ciągle musieć do mnie przychodzić, tylko żeby nauczyć się tego na sobie, po prostu robić te procesy na sobie. Jest książka Odrzuć ciężar przeszłości, napisana przez Teal Swan, można ją kupić za 20 parę złotych w Polsce, więc możecie przeczytać, zobaczyć, o co tam w ogóle chodzi. I łatwiej jest na początku zacząć może z kimś takim jak ja, kto już tą metodę praktykuje, żeby pokazać, jak tam manewrować, co tam się robi, ale naprawdę ten proces uwalniania emocji po prostu jest tak transformacyjny, jest tak niesamowity, że polecam Wam spróbować, polecam Wam, jak chcecie, to możecie wejść na linka pod spodem i odezwać się do mnie, jeżeli macie jakieś pytania albo jeżeli chcecie przyjść spróbować na sesję do mnie, ale po prostu zmiany, jakie zobaczycie w swoim życiu, są niesamowite i fenomenalne, bo wyobraźcie sobie, że macie filtr na przykład właśnie bezsilności albo poczucia winy i nagle ten filtr jest ściągnięty. I może być od razu ściągnięty jedną sesją, a może być kilka doświadczeń z dzieciństwa, które trzeba przerobić, żeby ten filtr całkowicie ściągnąć, ale po prostu z każdym procesem czujemy się lżej, bo to tak jakbyśmy jakiś bagaż emocjonalny, który nosiliśmy przez, nie wiem, 20, 30, 50 lat, po prostu nagle upuścili i czujemy się o tyle lżej, o tyle lepiej, o tyle fajniej, lepiej ze sobą, o tyle bardziej autentycznie, bo możemy wyrażać się w tu i teraz tacy, jak naprawdę jesteśmy, a nie tacy, jak mieliśmy filtr od dziecka narzucony po prostu przez społeczeństwo, czy przez rodziców, czy przez szkołę, czy przez cokolwiek innego. Więc jak możemy te filtry percepcji z siebie ściągnąć, to nagle jesteśmy sobą, nagle możemy się wyrażać autentycznie w tu i teraz, a nie iść z tym, co nasze podświadome programy zakodowane już nam mówią, żeby robić. Także daje to naprawdę więcej świadomości siebie, więcej akceptacji siebie, więcej zrozumienia siebie na głębokim poziomie, bo wiemy, skąd w ogóle te rzeczy, które teraz nam przychodzą, się biorą i skąd te wszystkie negatywne emocje. Więc zapraszam serdecznie do zgłębienia tej metody, jest naprawdę super. I też Teal ma taką metodę, która się nazywa integracja części. To używa się jej w momencie, kiedy jest konflikt jakiś wewnętrzny w nas, kiedy wczuwamy się w jedną i w drugą stronę i wcielamy się tak naprawdę w tą część i rozwiązujemy ten konflikt, rozwiązujemy ten opór i wyrażamy emocje między tymi wewnętrznymi częściami nas. Także naprawdę niesamowita jest praca, jaką możemy zrobić z naszą podświadomością, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to skontaktujcie się ze mną, albo jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych metod, ja mam filmik jeszcze jeden opisujący tą metodę bardziej szczegółowo, odrzuć ciężar przeszłości, także możecie zobaczyć. I to jest po prostu moja inspiracja, żeby zgłębić się w pracy nad sobą i żeby zobaczyć, jak wasze życie się zmienia, kiedy przyjmujemy każdą emocję, jaka przychodzi całkowicie i kiedy całkowicie jesteśmy w stanie głęboko ją poczuć. Zobaczycie, że po prostu to jest totalna zmiana i no, sami zresztą zobaczcie i dajcie mi znać w komentarzach, jak wy próbujecie to, czy rzeczywiście tak jest, bo no jest to niesamowite, jak może się wasze życie zmienić i do tego chciałabym was dzisiaj zachęcić, żeby to po prostu zgłębić i sprawdzić. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę wspaniałego dnia.